Dzisiaj w Moczydłach, w Dąbrowie Moczydłach, no w zasadzie w Moczydłach, jak to się u nas zawsze mówi, no święto niesamowite, tyle znamienitych gości. Dzisiaj tutaj y, przede wszystkim, żeby otworzyć jedną z inwestycji, która została zrealizowana na, w ramach Funduszu Dróg Samorządowych w tym roku. Y, tych inwestycji jest realizowanych na terenie powiatu z tego funduszu niemało, siedemnaście aż, to dzięki panu wojewodzie i jego przychylności e, możemy tyle mieć tych inwestycji, e, za co e, bardzo serdecznie dziękujemy, ale pan wojewoda też e, tutaj na pewno e, miał takie możliwości ze względu na to, że powstał ten fundusz. Powstał fundusz, który na terenie całego naszego województwa dał środki niebotyczne, nigdy nie notowane jeszcze, ponad czterysta milionów złotych. I tutaj za to bardzo serdecznie dziękuję panu posłowi obecnemu tutaj, który jest we władzach tych warszawskich, ale też i panu wojewodzie, że dużą część, lwią część tych środków przekazał na teren powiatu wysokomazowieckiego.
To dzisiejsze spotkanie nasze, oprócz tego, że będziemy otwierać, święcić ten odcinek drogi, chciałbym też wykorzystać tak trochę w plenerze na to, aby sfinalizować pewien etap tej naszej pracy wspólnej, podkreślam wspólnej, w ramach procedowania tych różnych wniosków dotyczących inwestycji drogowych, tych lokalnych, powiatowych i gminnych. Z tego powodu, że ja przyjechałem a również za chwilę, aby wręczyć takie symboliczne czeki, które są dedykowane zarówno powiatowi, jak i poszczególnym gminom. I chciałbym je wręczyć tutaj obecnym panu staroście, burmistrzom, wójtom. Rzeczywiście, jak pan starosta podkreślił, mamy w tym roku taki szczególny urodzaj, aby dofinansowywać inwestycje lokalne. Dzieje się to dzięki parlamentarzystom, samorządowcom, władzom rządowym, że z budżetu mamy ogromne środki w porównaniu do lat ubiegłych.
sześćdziesiąt siedem milionów złotych. Z czterystu milionów złotych na województwo. Proszę Państwa, to jest naprawdę wielki sukces i panie wojewodo, ta cyfra to jest złotymi zgłoskami pisana, czytaj Bohdan Paszkowski, tak? Tak. Jest podpisane nawet.